Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na Pani pytanie. Dobrze. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziewiątka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Koło fortuny. Sedno, dziewiątka kielichów. To jest emocjonalne spełnienie. Człowiek cieszy się ze swoich uciech. Jest zadowolony z siebie. Czuje spokój, przyjemność fizyczną. Korzysta z życia i bierze to, co chce. Ta relacja jest bez żadnych zobowiązań, bez oczekiwań czy zależności. Jest fajnie, to i teraz. A co będzie później, to życie pokaże. Człowiek spotyka się z kimś. Może nawet z nim zamieszkać. Chociaż nie widzi w nim partnera do związku na przyszłość. Jednak lubi oglądać z nim filmy czy spędzać z nim czas. Co wychodzi naprzeciw? Czwórka kielichów. Nowa znajomość może wzbudzić, czy już wzbudza w człowieku lęk, który to lęk obezwładnia bardziej niż cierpienie zadane przez bliskich. Człowiek czuje taką niemoc, ale pomimo to idzie w to. Chwyta okazję, jakie przynosi życie. To jest również takie pragnienie wyzwolenia się ze złych układów. Wynik? Odpowiedź? Rada? Koło fortuny. Różnie. Człowiek może czuć, że raz jest na wozie, a raz pod wozem. Może czuć taką huśtawkę uczuć, zmienność. Koło fortuny pokazuje osobę zmienną, niezdecydowaną, która bardzo często zmienia zdanie i może być przy tym bardzo taka kapryśna. Przez to trudno jest z nią się dogadać. Ta osoba nie wie, czego chce, a z drugiej strony nie jest skłonna do kompromisu i często zmienia zdanie i swój obiekt zainteresowań. I na to nie mamy wpływu.
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.